Mali krakowscy piłkarze spotkali się z dużym piłkarzem Cracovii w gimnazjum nr 1 przy ulicy Bernardyńskiej. O całej akcji opowie nam Robert Halastra, organizator.
Sam mam.
To jest dokładnie grupa klubu sportowego Nadwiślan Żaków, yy, teoretycznie rocznik 2003 i młodsi, praktycznie z 2003 jest tylko trzech chłopców, reszta to jest 2004, 5, a nawet 6. Rodzice, sympatycy zarówno Wisły, jak i Cracovii, ale tutaj akurat u nas nie ma jakiejś animozji i tutaj nikomu to nie przeszkadza i tak staram się prowadzić tych chłopców, przede wszystkim, żeby ich, ich bawili się w piłkę, mieli z tego radość. Jeżeli któryś chce, idzie na Cracovię, jeżeli nie chce, nie idzie, nikogo do tego nie zmuszamy, aczkolwiek jest przyjemnie, jeżeli idzie na Cracovię. Chłopcy, mamy dzisiaj gościa honorowego, piłkarza ekstraklasowej Cracovii, wcześniej zawodnika m.in. Wisły, Arki Gdynia.
Cześć.
Nie wstydzimy się chłopaki. Jest to taki sam człowiek jak każdy inny. Jeżeli go widzicie w telewizji.
Młodzi zawodnicy rozpoczęli od egzaminu. Pierwsze pytanie było stosunkowo proste. Kto jest najlepszym piłkarzem na świecie?
Leo Messi?
Dla mnie Messi. Tak.
Może być?
A nie, a nie le...
No to Messi.
Kolejne pytania były zdecydowanie trudniejsze.
A mój tata mówi, że pan jest człowiekiem ze szkła, to prawda?
Człowiekiem ze szkła, to znaczy chyba, że mam kontuzji dużo.
Tak.
No troszeczkę tych kontuzji dużo było, ale miejmy nadzieję, że teraz już zdrowie. Dopiszę.
Jaki będzie wynik z Legią?
Z Legią? A jaki byś chciał wynik?
Żebyśmy wygrali 3
No to będzie 3-0. Jak chcesz, to będzie dobrze.
Kiedy rozpocząłeś piłkę nożną?
No w takim mniej więcej sobie wieku jak wy byliście. Jak?
Ile pan ma zębów?
Wszystkie. A ty?
Ale pytanie zadałeś.
Nie wszystkie? A których nie masz?
Jak pan robił trik, to się przewrócił pasem, wybił zęby?
To ja trików nie robię, no. Zębów też nie wybiłem, mam wszystkie na się.
O. Yy, dostał pan kiedyś czerwoną kartkę?
No dostałem, parę razy się zdarzyło, no.
O.
A skąd pomysł na to spotkanie i i czemu akurat Łukasz Nawotczynski?
Czemu Łukasz? Łukasza poznałem jeszcze jak grał w Jagiellonii, akurat miałem przyjemność po- pojechać na, na mecz Jagiellonii Białystok, jak Marek Pieniążek był tam dyrektorem e, marketingu. Tam Łukasza poznałem. Teraz jak przyszedł do Krakowa miałem przyjemność z nim przeprowadzenia wywiadu do, do Nowych Pasów. I też ta znajomość, dlatego pierwszy wybór jaki padł, no to padł na Łukasza. Poprosimy Łukasza, żeby nam poprowadził rozgrzewkę, dobra?
Y, Tu prowadzę grupę żaków w Nadwiślanie, są to chłopcy od 6 do 7, 8 lat. No i taki pomysł, żeby też tu zobaczyli tego takiego prawdziwego piłkarza, mogli się z nim tak, no jak to się mówi, dotknąć, po- porozmawiać, zobaczyć jak, co robią ci piłkarze i też i stąd też pomysł, żeby wziąć właśnie Łukasza. Łukasz się zgodził, sam zaproponował, że jakieś pamiątki też tu przyniesie od siebie. Wymyślił dwa konkursy, przyniósł nagrody na te konkursy i to wszystko.
Podobała mi się.
No, a powiedz mi, dostałeś jakiś prezent od, od piłkarza dzisiaj?
Mm, autograf, y, bransoletkę i breloczek.
Widzisz? Widzisz, warto trenować?
Nie.
No. Chłopcy wydają się bardzo zadowoleni z tej wizyty piłkarza.
Dla nich jest to ogromne przeżycie. Oni o tym y, rozmawiali już od dwóch tygodni i nie mogli się wręcz doczekać. To jest dla nich coś niesamowitego.
Pana podopieczny dzisiaj zdominował e, wszystkie konkursy zorganizowane dla młodych zawodników.
Udało mu się, bo jest chyba od nich troszeczkę starszy, o cały prawie rok, ale robi postępy, chce grać, trenuje, wychodzić mu to zaczyna wszystko, więc bądźmy dobrej myśli po prostu, że będzie z niego dobry piłkarz.
Wygrałeś wszystkie konkursy y, dzisiaj, koszulkę, piłkę taką jak ma, grają piłkarze w Ekstraklasie. Y, Trenujesz gdzieś e, piłkę nożną?
Tak.
Gdzie trenujesz?
Na Nadwiślanie. W ataku gram.
A na co dzień kibicujesz Cracovii?
Tak.
Jako wychowawca młodzieży uważasz, że y, warto organizować takie spotkania?
Jak najbardziej, bo, bo tacy zawodnicy jak Łukasz chociażby, czy, czy inni zawodnicy Cracovii są dla nich wzorem i mogą zobaczyć, jak ten, jak ten zawodnik się prowadzi, on im może powiedzieć, jak trenuje, ile trenuje, co je i tak dalej, także jak najbardziej.
Ja- Jak pan ocenia to dzisiejsze spotkanie? Czy warto organizować dla dzieciaków takie, takie rzeczy?
Oczywiście tak, każdy jeden taki moment jest naprawdę bardzo potrzebny. Oderwać dzieci od komputera, wyjść na spacer, pograć piłkę, nie tylko po prostu siedzieć w domu, ruch, po prostu zachęcenie do sportu, do klubu, przynależność. Może kiedyś się stanie tak, że w drużynie Cracovii będzie grało znowu, będzie tożsamość z Krakowa, drużyna będzie krakowska.